Anna Rusiecka, dobry wieczór. Dzisiaj zaproszę Państwa tylko na jedno losowanie, ale za to losowanie, w którym 10 trafionych liczb przy dziesięciokrotnej stawce i zaznaczonym plusie daje 25 milionów złotych. Wiadomo, pieniądze szczęścia nie dają, ale każdy z nas chciałby się o tym przekonać osobiście. Życzę Państwu, byście mogli to sprawdzić. W niedzielę 6 lipca zapraszam na Multilotka z Plusem. Drodzy Państwo, po wczorajszym losowaniu Dużego Lotka nie stwierdzono wygranej z 6 trafieniami. A to oznacza kumulację. Już we wtorek przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w Dużym Lotku może wynieść 8 milionów złotych. Oczywiście jest to przewidywana pula na wygrane. Wszystko zależy od Państwa, od liczby zawartych zakładów. Zapraszam więc do kolektur. Mam jeszcze jedną informację. Jutro rozpoczynamy sprzedaż nowej loterii pieniężnej o nazwie Słoneczna. W tej loterii czekają na Państwa 4 główne wygrane w wysokości 50 tysięcy złotych. A łączna pula na wygrane w tej loterii to ponad 5 milionów 25 tysięcy złotych. Teraz zapraszam już na powtórkę. Marilyn Monroe powiedzenie „pieniądze szczęścia nie dają” skomentowała: pieniądze nie, ale zakupy owszem. Życzę Państwu, by za dzisiejsze wygrane skupili sobie Państwo to, o czym marzycie. Dobranoc, jutro spotka się z Państwem Katarzyna Łoska-Ostrowska.